Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj trzy zdrapeczki. Ojej. Mega krzyżówka numerem 14. To musi być, bo zawsze coś tam wpada. Raz po raz jest pusta, ale to tam wiadomo, że nie zawsze musi wygrywać. I do tego dwie zdrapki Morze Pieniędzy. Były sklejone, tak, hit. Było trójka, osiemnastka, czyli wziąłem pierwszą i ostatnią. No i zobaczymy, co tu będzie. Morze pieniędzy. Coś nieprawdopodobnego. Zobaczymy. Dobra. Wkład 4 dychy. Lecimy z tym koksem. Nie ma się co tutaj chramolić. Ok, szukamy kotwicy, czy tam skrzyni, plików. Nie wiem, co tu jest. Kotwica chyba. I liczb. Się znajdzie, to będzie <clears throat> pisać, co to jest. <clears throat> 33, 58, 47, 31 i 22. A mamy 15, 44, 11, 53, 43, 48, 14, 51, 24, 13, 57, 36, 5, 5, 4, 2, 17 i ostatnia 45, 23, 19, 34 i 56, czyli EZ. 18 przegrana. Robimy trójeczkę. Trójeczka? Tak, trójeczka. No dobrze. 24, 17, 56, 37 i 18. Mamy 27, 4, 2, 4, 7, 4, 4, 5, 9, 3, 8, 2, 2, 5, 2, 2, 9, 2, 8 <clears throat> i nic. 3, 3, 19, 39, 25, 58, 31, 41, 21 się uparli, 48 i 12. Dziękujemy za uwagę. I mamy E, T, czyli obydwie przegrane Morze pieniędzy, ani jedna, ani druga nie dała nic. <clears throat> To lecimy z krzyżówką. Na razie tam jest kiepsko. R. Coś padnie, to będzie. R. R. Literka T. H. Mamy jacht i hol od razu. Obydwa słowa w jednym momencie. Tu jeszcze jest T. I. Czy coś tu padnie? I jest W. Ale W nic tu chyba nie daje. Nie daje. Louvre. Czyli mamy trzy słowa. Louvre. I literka F. E było czy nie było? Już mi się tu wszystko miesza i pląta. Nie. F. Ale są trzy słowa, czyli jest jacht, hol, Louvre. Czyli mamy dwie dyszki już z powrotem. Czyli jednak krzyżówka jakoś tak. No są puste, ale wiadomo, że jednak lubię tą zdrapkę, bo dużo, dużo mi zwrotów daje i wygranych w ogóle stówek już trochę padło też. J. Tu chyba nie widzę. Literka E. <clears throat> Literka E. Czy jeszcze coś tu dojdzie? Zobaczymy. Opole. To jest chyba nie, drugie moc. To jest drugie słowo E.
G. Tu jest T, G i gra. Czy tutaj mamy gdzieś G? No i tu nie widzę. Właśnie, że tu nie widzę. F, W, U. By się przydało W. U, a mamy U. Tu mamy Rum, Dortmund, Dortmund i Rum. Czyli dwa. Tak. Dobra, a tutaj U. Nic to nie przyniosło. No, lecimy dalej. S. Czy mamy S? Tutaj mamy S. S. OK. Tu mamy S. Jest ser. Czyli mamy 3, czyli 20 zł. Następne, czyli już mamy 40. Jak tu padnie jeszcze 20, to już wiadomo, co będzie, nie? Z. Ale czy padnie? No właśnie. Z. No nie. Tu mamy dwa. Rum, Dortmund i nic poza tym. Dobra. Z. Ale mamy 4 dyszki znowu, także jest dobrze, bo już na zerze. Z, Z, Z. OK. N. Lecimy do końca. Może tu coś jeszcze jakieś tam zaskoczy czymś tam. Człowiek nie policzy, bo to N, N tu. Dobra. Ale jest dobrze. Mamy tutaj Noe. Noe, Noe, Noe. Dobra. P. Post.
P, P. Drugie por. Dwa post por. Tak. I co dalej? Tutaj P, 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 P. Czy mamy gdzieś P? No nie widzę tu, kurczę, no. Nie ma. U. Czy mamy w pierwszej U? Mamy U, U i to na tyle. U i tyle. I. I trochę jest, ale nic to nie przynosi. I jest bidon. Noe i bidon drugie. Z. Tu mamy Z. I tutaj mamy Z. I to na tyle. Chyba więcej już nic nie dojdzie. J. J, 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 ale zabrakło A. Ok. Wszystko już wiemy. Mamy 4 dyszki. D, D, D znowu. Pierwsze D się ukazało. D, D, D. Czyli mamy 4 dyszki ponownie. Dzień po dniu. Z numerem 14. No to fajnie. Aby te morze pieniędzy. Tak mi też podkusiło, że wezmę pierwszą, ostatnią, ale jednak się nie sprawdziły te zdrapki. Czyli morze pieniędzy do kosza, ale tu mamy 40, czyli jestem na zerze, ani strat, ani zysków. No to to już cieszy. Dobra, dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, lajki. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się do następnego i cześć!